Witam Państwa. Chciałam przedstawić swój dyplom, który obroniłam na Akademii Sztuki w Szczecinie na ocenę 6 z wyróżnieniem. Jest to książka. Książka ma formę przypominającą drzewo, ponieważ opowiada o drzewach. Obwoluta jest w formie kory. Okładka jest czysta, jak drzewo pod korą. Chodziło o to, by dzieci wiedziały, że na korze nie można niczego pisać ani wyryć, ponieważ to szkodzi drzewom. Wyklejka jest jakby przedstawia liście. Tytuł książeczki to Nie bajka leśna, ponieważ opowiada historię drzew, które są prawdą. Treść napisałam sama na podstawie publikacji naukowych. Historia przedstawia chłopca, który gubi się w lesie i spotyka drzewo, które opowiada mu historię drzew, ich tajemnice, i okazuje się, że drzewa, a również nie tylko drzewa, ale w ogóle przyroda jest w wielu przypadkach bardzo podobna do człowieka. Książka zaprojektowana jest w złotym podziale, ponieważ w przyrodzie bardzo często występuje złoty podział wśród układu gałęzi drzew. Można go spotkać w niektórych kwiatach, jak w płatkach róży, w układzie łusek szyszki na przykład. Ilustracje wykonane są techniką frotażu połączonego z rysunkiem węglem oraz ołówkiem. Chodziło o to, by drzewa brały czynny udział w ilustracji, były jakby współilustratorem prawdy o sobie. Mimo że ilustracje są czarno-białe, myślę, że są dosyć bogate i mogą zainteresować. Stanowią alternatywę dla koloru wszechobecnego w publikacjach dziecięcych. Chciałam, by dzieci zobaczyły, że czerń i biel również może być ciekawa, a może nawet czasem bardziej trafna w wyrazie. Kto przeczyta tę książkę, dowie się wiele o drzewach i o przyrodzie. Czasem może zastanowi się, zanim zerwie bezmyślnie gałązkę lub liść, czy to na pewno warto. Może lepiej zachować się trochę inaczej i oszczędzić to, co nam przynosi tak wiele dobrego.
Książkę wykonałam sama, sama ją napisałam, sama ją zilustrowałam, sama ją zszyłam i oprawiłam. Wszystkie ilustracje są wykonane ręcznie, następnie w odpowiednim programie dopracowane. Z tyłu książeczki znajduje się płytka z dźwiękami lasu, by po prostu ktoś, kto czyta książkę, zintegrował się jeszcze bardziej z lasem, doświadczył jego przyjemnych aspektów oraz tutaj jeszcze dołączyłam dodatkowo zakładki. Mogą być do innych książek, bo ta akurat ma specjalną wstążeczkę.